Siemanko moi kochani, dzisiaj dostałem trzy paczuszki. Tu są, żeby nie było, ale nie pokazuję. Trzy paczuszki dostałem. Nagrywam niestety z ręki. Mam nożyczki, otworzę i się włączam. No i tak, paczki otworzone. No dobra. Zaczynamy od tej, od prawej. Tu już coś mamy. Poczekajcie. Dostałem w pierwszej paczce trzy monetki. Każda jest zapakowana w taki woreczek strunowy. 5-złotówka. To jest opactwo Benedyktynów w Tyńcu. Także super. To później założę rękawiczki i pójdą do mojej kolekcji. Teraz którą bierzemy? Tą czy tą? Weźmiemy tą. A jakoś tak. O. Koperta w kopercie. Nic więcej nie ma. Czyżby pieniądze? Albo zaproszenie? Oj. No i zobaczymy. Widzicie to? Poczekajcie. Znaczek. Oryginalna, fajna koperta. Zobaczcie. Banknot 126 Fiat. Pozłacany. Zobaczcie tutaj. Bielsko-Biała, Fiat 126P. Przepraszam, 126. Nieobiegowy banknot kolekcjonerski. Także to na pewno uzupełni moją kolekcję. Mam już banknoty pozłacane, tam już było widać. Także zobaczcie. Mamy trzy monety, banknot. Także naprawdę i jeszcze jedna paczka. Ale tu już tu mamy 4. I co tu mamy? 4 w kapslach bitcoiny. Przód wygląda tak. To bitcoin. A z tyłu jest tak.
Także paczucha mega, trzy paczki znaczy mega. Jestem bardzo zadowolony. Dziękuję wszystkim, którzy wysyłają paczki, którzy oglądają i do zobaczenia.